Dzisiaj chciałem Wam zaproponować coś nowego. Zatytułowałem tę serię Lustige Wörter. Co to znaczy? Lustige Wörter są to mm, wesołe, śmieszne słówka. I teraz na czym to będzie polegało? Będę się starał dla Was przygotowywać po dwa lub trzy słówka mm, i wyjaśniać Wam, jakie one mają znaczenie. Ale nie będą to takie zwykłe słówka, lecz to będą takie wyrazy złożone. Jak wiecie, język niemiecki ma to do siebie, że bardzo często składa się z dwóch lub nawet trzech różnych słów. I ja Wam tu troszeczkę o nich opowiem, a przy okazji wyjdą właśnie te śmieszne sytuacje. A więc do dzieła. Tłumaczę słówko numer jeden. Zobaczcie, napisałem Wam takie długie słowo Hühneraugen. To E, co tutaj widzicie, oznacza, że to jest w liczbie mnogiej, die Hühneraugen. I teraz zobaczcie, ten wyraz składa się z Hühner, czyli z tej części, którą tutaj widzicie na czerwono Wam napisałem. I co to oznacza? Hühner są to kury w liczbie mnogiej, natomiast Augen to są oczy. I teraz co tu, co to może znaczyć? Mamy kury i mamy oczy. I z tych dwóch wyrazów Hühneraugen, czyli kurze oczy, powstaje polski wyraz zadziwiający odciski. Czyli zobaczcie, mamy trzy słówka. Hühner możecie sobie zastosować, na przykład Meine Oma hat viele Hühner. Moja babcia ma dużo kur. Albo oczy, prawda? Pewnie znacie już to słowo. Du hast schöne Augen. Masz piękne oczy. No i trzeci wyraz, który powstaje z tych dwóch, Hühneraugen. Możecie powiedzieć, mm, ich habe Hühneraugen. Mam odciski. No nie wiem, wczoraj może uprawiałem sportu za dużo, albo nie wiem, chodziłem za długo po górach. No i nabawiłem się odcisków. Możecie powiedzieć, ich habe Hühneraugen. Mam kurze oczy. Śmieszne, no nie? Następne słowo to Angsthase. No jak widzicie, Angsthase też mm, składa się z dwóch wyrazów, z dwóch rzeczowników. Pierwsze to jest Angst, a drugi to jest Hase. E, przy pierwszym slajdzie zapomniałem Wam powiedzieć bardzo ważną rzecz. Mianowicie, mm, taka jest zasada w języku niemieckim, że jeżeli taki długaśny wyraz składa się z dwóch lub trzech rzeczowników, to cały wyraz ma zawsze rodzajnik tego drugiego. Czyli zobaczcie, die Angst to jest strach, A Hase, zając, ma rodzajnik der Hase, czyli cały ten wyraz musi mieć rodzajnik tego drugiego, który stoi na końcu. Czyli nie będzie die Angsthase, tylko der Angsthase. Dlaczego? Dlatego, że Hase, czyli zając, jest rodzaju męskiego. I teraz zobaczcie, napisałem wam, że Angst to jest strach. Po niemiecku, jak się czegoś boimy, to mówimy, że mamy strach przed czymś. Czyli na przykład, jeżeli boisz się pająków, to mówisz, ja mam strach przed pająkami. Czyli mówisz, ich habe Angst vor Spinnen. Jak boisz się psów, mówisz, ich habe Angst vor Hunden i tak dalej. Natomiast zając, no nie, nic mi nie przychodzi do głowy, żaden e, przykład zdania. W każdym bądź razie jest to zając, e, der Hase. I teraz co ma wspólnego strach z zającem? Otóż ten wyraz złożony ze strachu i z zająca daje nam polskiego tchórza. Czyli możemy spokojnie użyć do kogoś, kto nas poirytuje, że się wszystkiego boi. Możemy po prostu powiedzieć do niego mm, Angsthase, tchórz.
Mamy dzisiaj do czynienia, jak wspomniałem, z dwoma imionami. Pierwszy wyraz to jest die Heulsuse. No i co my tutaj mamy? Heul, moi drodzy, pochodzi od czasownika heulen. Heulen to znaczy wyć, ale w sensie takim, że ktoś tak płacze bardzo mocno i głośno, tak, że aż wyje. To jest heulen. Natomiast Suse to jest po prostu imię żeńskie, taka nasza Zuzia. No więc jak widzicie, die Heulsuse to jest wyjąca Zuzia. A wyjąca Zuzia po niemiecku to jest po prostu Beksa. Możecie powiedzieć do kogoś, sie ist Heulsuse. Ona jest beksą. No i druga propozycja związana z imieniem to der Zappel-Philipp. Jak widzicie, znowu tutaj mamy do czynienia z czasownikiem. Zappeln oznacza wiercić się. Wiecie, jak to jest, zwłaszcza dzieci nie potrafią usiedzieć w jednym miejscu i się czasem wiercą, kręcą. I właśnie zappeln to oznacza właśnie wiercić się. Natomiast Filip, no to oczywiście tak jak w języku polskim imię męskie. No i z tego połączenia wiercącego się, szamoczącego, bo to też to może oznaczać Filipa, wychodzi nam wiercipięta. Więc jeżeli chcemy powiedzieć, że Filip jest wiercipiętą, żeby było śmiesznie, możecie powiedzieć, że Filip ist Zappel-Philipp. Czyli Filip jest wiercipiętą.
No i przechodzimy sobie do porcji dwóch nowych wyrazów złożonych i będą to dzisiaj die Schlafmütze. Co to takiego jest? Rozbierzmy ten, ten wyraz. Otóż, otóż Schlaf pochodzi od schlafen, czyli spać. Natomiast die Mütze to jest czapka. A więc e, śpiąca czapka, bo tak sobie to musicie zapamiętać, to jest po prostu śpioch. A więc spokojnie możecie o kimś powiedzieć, że mein Mann ist Schlafmütze, czyli mój mężczyzna, mój mąż jest śpiochem. I druga propozycja. Der Glückspilz. Jest to wyraz złożony z dwóch wyrazów. Jak widzicie, pierwszy wyraz to jest Glück, a drugi to jest Pilz. No i te dwa wyrazy, jak Wam wcześniej wspomniałem, klei spółgłoska S. No i teraz rozbieramy ten wyraz na części. Das Glück to jest szczęście. Możecie powiedzieć ich hab Glück. Mam szczęście. I drugi wyraz to jest der Pilz, czyli grzyb. Pamiętajcie, że Niemcy jak chodzą na grzyby, chociaż robią to bardzo często, to nie jest tak popularne jak w Polsce, to nie mówią, że idę zbierać grzyby, czyli nie używają, że ich sammle Pilze, tylko Niemcy szukają grzybów, czyli ich suche Pilze. To tak a propos, co mi się przypomniało. No i cóż to będzie znaczyło szczęśliwy grzyb? Otóż szczęśliwy grzyb to po niemiecku szczęściarz. No i możecie powiedzieć, ależ ty jesteś szczęściarz. Du bist aber Glückspilz. Die Naschkatze. Pierwszy z tych wyrazów na czerwono, który wam napisałem, pochodzi od czasownika naschen, czyli jeść słodycze. Zobaczcie, że w języku polskim nie ma osobnego słówka na jedzenie słodyczy, po prostu opisujemy jakąś sytuację, natomiast w języku niemieckim mamy naschen, czyli możecie powiedzieć na przykład ich nasche gern. Lubię sobie podjeść słodycze. I drugi wyraz ogólnie znany, die Katze, czyli kot. No więc to będzie kot je, lubiący jeść słodycze i wychodzi nam, że taki kot, który lubi słodycze, to jest po niemiecku łasuch. Więc możecie powiedzieć, ona jest łasuchem, sie ist Naschkatze.
No i druga propozycja na dzisiaj. Der Scherzkeks. I znowu mamy tutaj pierwszy wyraz na czerwono. Scherz to może oznaczać e, żart, der Scherz, ale może też pochodzić od czasownika scherzen i to znaczy żartować. Natomiast drugi wyraz, Keks, der Keks, to jest albo ciastko, albo herbatnik. Pamiętajcie, że wyraz der Kuchen to bardziej oznacza ciasto, taki kawałek ciasta. Natomiast takie ciastka, co w supermarkecie możemy kupić, to mówcie na to Keks, liczba mnoga, mnoga Kekse. No i cóż to może oznaczyć takie połączenie żartującego ciastka, żartującego herbatnika? No otóż żartujący herbatnik to po polsku żartowniś. I możecie spokojnie użyć tego mówiąc Du bist aber Scherzkeks. Ależ ty jesteś żartowniś. Pierwszy wyraz to der Schürzenjäger. Pierwszy, napisany na czerwono, to die Schürze. Die Schürze oznacza fartuch, fartuszek. Natomiast drugi, der Jäger, to jest myśliwy. No więc jak się domyślacie, myśliwy, który nie poluje na zwierzęta, ale na fartuszki, to podrywacz. I możecie spokojnie wykorzystać to mówiąc o kimś, on jest podrywaczem. Er ist Schürzenjäger. I druga propozycja. Dosyć często to słyszę w Niemczech, niestety. Jest to wyraz der Klugscheißer. No nie jest to za miłe dla ucha, jeżeli to rozbierzemy na części, ale niestety taki wyraz funkcjonuje i też chciałbym, żebyście wiedzieli, co to znaczy. Otóż klug pochodzi od przymiotnika mądry. Możecie spokojnie sobie to stosować, mówiąc o kimś sie ist klug, ona jest mądra. I drugi wyraz <clears throat> to jest der Scheißer. Der Scheißer to jest jakaś osoba dosłownie srająca. Ja wiem, że to brzydko e, brzmi, ale pochodzi ten wyraz również od czasownika scheißen. A scheißen to nic innego jak srać. Więc jak wiecie, jest bardzo popularne przekleństwo niemieckie, które tak naprawdę znaczy gówno, czyli Scheiße. Gówno. E, Niemcy nie mają zbyt rozbudowanego e, słownictwa odnośnie przeklinania, więc ten wyraz na pewno często słyszeliście. No i taki e, Srający, za przeproszeniem, e, mądry człowiek, to po polsku po prostu mądrala. Er ist Klugscheißer. On jest takim mądralą, można by to przetłumaczyć. Der Kettenraucher. Jak widzicie, pierwszy wyraz na czerwono to jest die Kette. Die Kette to jest łańcuszek, łańcuch. E, możecie oczywiście używać to Ich habe eine Kette gekauft. Kupiłam łańcuszek. Taki, który sobie nosimy gdzieś na szyi. Natomiast drugi wyraz to jest der Raucher, czyli palacz, der Raucher. Od czasownika rauchen, przypominam, to jest palić papierosy. No więc taki łańcuchowy palacz to po polsku palacz nałogowy, który odpala jednego papierosa od drugiego. Po prostu bardzo dużo pali. No i druga propozycja. Tutaj akurat e, dobrze by pasowało do tego odcinka, gdzie e, pokazywałem Wam dwa przykłady z imionami. Tam była wyjąca Zuzia i tam było jeszcze jedna propozycja, tylko nie pamiętam. Wyjąca Zuzia była i, a, i wiercący się Filip. Tutaj mamy jeszcze jedno imię, Peter, czyli Piotr. I mamy der miese Peter. Cóż to oznacza? Na czerwono napisałem Wam, że mies to znaczy podły. Może być podłe jedzenie, ale może być też podły człowiek po prostu. Podły to jest mies. Na Peter, jak wiecie, to jest Piotr. Więc der miese Peter, podły Piotr, wychodzi, że to jest zrzęda. Kiedy sprawdzałem, co oznacza i w jakich kontekstach używać to słowo, to przeczytałem, że miese Peter to jest taki człowiek, który ciągle jest niezadowolony, który po prostu ciągle chodzi naburmuszony. To jest taki miese Peter. Mamy tutaj wyraz złożony, mianowicie der Besserwisser. Na czerwono widzicie, że besser to jest w ogóle stopień wyższy od gut, czyli dobry. Besser to jest lepszy albo lepiej. Więc jak widzicie, pierwszy wyraz to jest besser, natomiast drugi wyraz Wisser prawdopodobnie chodzi, pochodzi od czasownika wissen, który oznacza wiedzieć, czyli taki człowiek, który lepiej wie. E, bardzo podobny do mm, tego, który żeśmy się poprzednio nauczyli, e, Klugscheißer, również stosują słówko Besserwisser, czyli on jest takim przemądrzalcem. Er ist Besserwisser, czyli takim wiedzącym niby lepiej.
I druga propozycja. Das Plappermaul. Cóż to jest za wyraz? Plappern na czerwono, jak widzicie, to oznacza paplać. Tak po prostu e, plotkować, paplać. E, e, często też mówić e, o, o innych w taki sposób e, e, troszeczkę plotkujący. Natomiast drugi wyraz, Maul, das Maul, to jest zazwyczaj ta część ciała, która odnosi się raczej nie do ludzi, tylko do zwierząt, więc pysk albo morda. Oczywiście pogardliwie możecie też usłyszeć to o człowieku, ale generalnie używamy do zwierząt. No i taka paplająca morda, to jak widzicie, to jest taka papla, taki plotkarz, ktoś, kto nie potrafi trzymać języka za zębami. Więc oczywiście możecie powiedzieć do kogoś Plappermaul, papla, coś tam ujawnił jakieś sekrety. No i przechodzimy do następnej propozycji. Der Büstenhalter. Na czerwono napisałem Wam pierwszy rzeczownik. Die Büste e, oznacza ten wyraz biust. Natomiast drugi, der Halter, oznacza właściciela. Więc możecie sobie to przetłumaczyć jako właściciel biustu. Uważam, że ładne to, to złożenie. Nie wiem, co wy na ten temat. Jest to oczywiście biustonosz, czyli właściciel biustu. Der Büstenhalter. Bardzo często Niemcy używają skrótu, więc nie zdziwcie się, jeśli ktoś zamiast powiedzieć Büstenhalter powie B H. Hast du keinen B H? Czyli nie masz biustonosza. Na końcu może jeszcze dodać przedrostek an, bo anhaben to jest mieć na sobie, prawda? Czyli nie masz ubranego biustonosza. Hast du keinen B H an?
No i drugi wyraz. Der Stinkstiefel. Moi drodzy, to jest bardzo fajny wyraz. I co on oznacza? Otóż na czerwono, jak widzicie, stink pochodzi od czasownika stinken, a mianowicie śmierdzieć. Możecie powiedzieć es stinkt hier, tutaj śmierdzi. Albo możecie powiedzieć e, śmierdzisz na przykład piwem. Du stinkst nach Bier. Śmierdzisz piwem. Natomiast drugi wyraz to jest der Stiefel, czyli gumiak.
Der Stiefel. Również Stiefel może oznaczać inny but, mianowicie kozaki. Stiefeln to są kozaki. No i teraz taki śmierdzący gumiak, jak widzicie, to jest człowiek psujący atmosferę. Ja nie wiem, czy jest w języku polskim taki wyraz. Mianowicie chodzi to o taką osobę, że kiedy dobrze czujecie się w towarzystwie, a podchodzi taki Stinkstiefel, taki śmierdzący gumiak, to nagle atmosfera robi się gęsta i nie chce wam się rozmawiać o czymkolwiek w jego obecności. To jest właśnie taki człowiek psujący atmosferę.